Dzień dobry, witam serdecznie w Zombie, w gierce, która ostatnio miała premierę. Nie pamiętam dokładnie którego, ale chyba w tym miesiącu. Oczywiście tutaj podziękowania dla Games Republic za udostępnienie mi tytułu. No i ruszymy sobie kampanię, zobaczymy, co Ubisoft nam przygotował. Select Difficulty. No oczywiście, for newbie. No jestem newbie. Kurwa, jakiś ryk. Ja pierdzielę. Coś czuję, że... Już czuję, jak mi włosy rosną na głowie, nie? Ja już się boję. And I those days show me seek death. O, nie przeczytałem.
The alchemy of wealth from air will bring a second blight upon mankind.
Aha.
This fog of death will cloak the land, and those men who are not prepared will succumb to its foul clutches.
O.
For God shows no mercy on those who heed not his words. Thus will the end come, and the world, made unworthy in his eyes, will be purified by black angels, so that he may begin anew.
Ja pierdzielę, jaki klimat. Huh. No. Co my tutaj mamy? To jest chyba nasz bohater. Albo? O, skaliszczaki już są. Mietek, kurwa, nie wyłaniaj się, bo będzie źle. No tego już muchy kupę robią. Kamera? O! O!
Over here. Come down into the station.
Yes, you.
I've got eyes on you. Follow my voice.
Mam na ciebie.
In the tube.
Aha.
Don't just stand there gawping. Hurry!
Ja pierdzielę. Nie mówcie, że teraz będę uciekał przed nimi.
Now listen up.
Ło! Już się zaczyna?
One bite will kill you.
Łożesz ty w ryj.
About with these blighters.
Wypieprzam stąd. Nie wiem, chyba tędy mam iść, tak? <gasps> Ło kurwa, tu już idą jakieś skaliszczaki. Właśnie.
Keep going.
Ale ich jest? Dobra, wypieprzam stąd. O! O, już myślałem, że coś źle zrobiłem. No ale to chyba była jedna droga ucieczki, tak mi się wydaje. Escape from the infected. Kurwa, czekaj, na mordę nie skoczą. Dobra.
Come on, it's not too far now.
Fuck. Kurwa, że mi nie wstała, bo się zesram ze strachu. Lód. Dobra. Aha, F to use torch, hold to toggle high beam? Aha, dobra.
Use your flashlight sparingly. It attracts the infected, and you need to economize those batteries.
Dobra, niech będzie to słabsze. Climb on. Kurwa, jaki klimat. Łożesz ty, kurwa mać. Tu. Ło! Wstają. Ja pierdzielę. Dobre. Dobre. Już mi się podoba. Uff. Niby... Ale kurde, jak mi czesze to łeb. Masakra jakaś. Winky, winky. Spoko, winky, winky. Jacob Davis. Co to jest? To jest crossover. Aha.
You might not believe it, but I knew this was coming a long time ago. Now, see that device on the workbench with the screen?
Nie no, mam taką schizę, jak tu chodzę, że to jest coś...
Pick it up.
Coś niesamowitego. <clears throat> Co to jest w ogóle? Gdzie my jesteśmy i co mamy tutaj zrobić? To jest... Take your prepper pad survival kit. Aha, to jest tam. Czyli no tutaj, tak? Use keycard. Gdzie jest keycard?
Gdzie jest Get prepared?
Built that myself. I call it the Prepper Pad. It's a smart map with radar and a connection back to me, so I can watch over you.
Required keycard. Dobra, to na razie
And you'll need it.
wyłączymy to.
You see, the last person I tried to help went outside without the pad, and look how that ended.
Coś słyszę ich.
But there is something else you can use. That backpack is a Bob bug out bag, see?
Get mission brief.
You need it and what's inside.
Okej, tylko teraz tak. Tutaj mam zamknięte drzwi. Aha, save. Tu mogę zrobić save'a. Nie, tu chyba, tak? Nie. Save. Aha, czyli łóżko to jest save. Dobra. Ja się nagram na wszelki wypadek, bo nie wiem, co mnie czeka tak naprawdę. A to jest chyba nasze schronienie jakieś. Tam są drzwi otwarte. Dobra. Tu zapalę sobie światło. O, jaka siza. Jakaś masakra to jest. O. Co my tu mamy? Pick up. Planks. Aha, deski. Wow. Czyli chyba jakieś się umocnienia buduje. Skoro są deski, to musi być coś. O. Planks. Dobra. To tam gdzieś coś jest. Crossover. Co my tutaj mamy? To jest to pomieszczenie. Nie wiem, czy warto zamykać drzwi, czy też nie, ale to <clears throat> pewnie dopiero się dowiemy w późniejszym czasie. Barykada z gwoźdźmi. Z gwoździami. Tutaj, no dobra. W mordę mi się, no. Jak ja mam tam dostać tą kartę? No musi gdzieś tam gdzie indziej być.
Aha. Coś mnie się tu włączyło. Po co jest ten skaner? Tak naprawdę? Door. Open it. No to ja wiem, że tu się otwiera te drzwi. U, tu nie byłem. Proszę państwa. Tu nie byłem. Push? Q? Aha, tu mogę barykadować się. Dobra. Crossover to nie. Tam coś jest. Ale mi tutaj. Zamknij te drzwi. Tutaj to już chyba jest. Kurde, to już się co ten, to już się cofamy. No i get prepared. Find the previous survivor.
Now might be a good time to try out your radar.
Ping your radar. Aha. Czyli tu.
Go on, pick up the cricket bat.
O!
Don't be squeamish.
Jest.
Think of it as an unspoken agreement between survivors.
O! He!
Because if you got infected, wouldn't you want someone to do the same for you?
O! On ma plecak z Jansporta.
Good going. Nasty business, but it's got to be done.
Mam taki sam.
Now, check that bob. As I recall, there's a pistol and ammo you're definitely gonna need.
Jansport. <clears throat> Łeb mu roztrzasło. Fajne. Dobra.
More than 20 hours awake, and your decision-making goes to pieces.
Safe house, restrooms.
Don't neglect your sleep.
Dobra. Mówicie, żeby spać, to pójdziemy spać. No co? No jak nie, jak tak. Sneaky piki. Dobra. Brum, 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 brum.
Head back to the main room and take another look at the monitors.
Main room. Okej. No i dobra. I teraz co? Mam? Nie mam! Jak nie mam? Da fuck! Co mam zrobić?
Need magnetic keycard. No, no spoko. Tylko pytanie, gdzie jest ta karta? <clears throat> Wow, mam gnata też. No dobrze. Okej. Zrobimy save'a. To nigdy nic nie wiadomo. W plecaku poszedł spać. Zgłupiał. I co dalej? Co dalej? To jest pytanie dopiero. To mamy teraz zagadkę. Będziemy się tak kręcić w kółko teraz, kurczę. O. No tylko mi nie mówcie, że muszę tam iść, no. Dobra. Kurwa, się wystraszyłem. Uff. No tak, tutaj to my byliśmy i teraz my resources, my gear.
Good work. You've got to keep this place clean if you want to survive.